Cześć dziewczyny, dzisiaj będzie o wybielaniu zębów, bo bardzo często mnie pytacie o to, w jaki sposób ja moje zęby wybieliłam. Także postanowiłam Wam powiedzieć kilka słów na ten temat. Wybaczcie mi proszę przedziwne warunki oświetleniowe, bo niestety, ale już po prostu musiałam zapalić światło, bo jak wracam z pracy, to się robi tak jak na dworze szaro-buro. Rano jak wychodzę, to jest jeszcze szaro-buro, także nic z tego, więc, więc jeśli... Wybaczcie mi jakieś dziwaczne kolory i tak dalej. Ale po prostu zawzięłam się, żeby dla Was coś nakręcę i kręcę. Co do wybielania, stosowałam tylko takie środki ogólnodostępne, dostępne w sklepach, nie wybielałam u dentysty. Jako że spotkałam się z tyloma negatywnymi y, opiniami, że po prostu się wystraszyłam i stwierdziłam, że sobie jakoś z tym poradzę sama. Stosowałam trzy różne preparaty. Y, paski Blend-a-med trzy D White, tak tą klasyczną wersję, a także paski Blend-a-med trzy D white Lux. I te, te Lux różnią się tym, że mają wyższe y, stężenie tego aktywnego składnika, który nam zęby wybiela. A więc po prostu wybiela szybciej, bo po trzech dniach, a nie po siedmiu. No i wybiela podobno na dłużej. No i druga sprawa to jest droższe, jakieś dwadzieścia trzydzieści złotych, bo paski trzy D White kosztują od czterdziestu do sześćdziesięciu złotych, w zależności gdzie tam akurat jest jaka promocja, czy w Rossmannie, czy, czy w Superfarmie. Tak jak w Superfarmie, tak jak mówiłam, są po prostu ogólnodostępne, w każdej większej drogerii w aptece je kupicie. A paski trzy D White Lux kosztują około osiemdziesięciu i są obecnie bardzo trudno dostępne, bo, bo tak rozglądam się za nimi powoli i jak na razie nigdzie ich nie ma. Będę musiała jakieś dokładniejsze poszukiwania przeprowadzić. Trzecim preparatem, który stosowałam, jest system Biała Perła. System Biała Perła działa trochę inaczej, kosztuje około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu złotych w aptece. I paski są bardzo fajne w użyciu, bardzo wygodne, bo po prostu taką cienką folię nakładamy na zęby, a w przypadku białej perły stosujemy taką nakładkę, którą sobie formujemy, odciskamy na zębach. Odciskamy nasze zęby w tej nakładce po włożeniu jej najpierw do gorącej wody, jak będzie plastyczna, sobie odciskamy, a później do tej nakładki musimy taki żel wlać. Wybaczcie, że Wam nie, nie pokażę opakowań e, pasków, bo niestety, ale już wybielałam dawno, dawno temu i dawno ich nie posiadam, ale mam dobre wieści, bo pół roku temu na blogu pisałam posta na ten temat, opisałam całą historię, wkleiłam wszystkie zdjęcia, ceny, także zaraz pod filmikiem zamieszczam Wam link do posta, w którym wszystko jest opisane, możecie również zobaczyć efekt przed i po, także będziecie mieć wszystko jak na dłoni. Zacznę od początku. Pierwszym preparatem, który stosowałam, były paski trzy, Blend-a-med trzy D White. I w zestawie mamy, mamy, taki, mamy kurację na tydzień, czyli dwa razy dziennie trzydzieści minut.
No i, no i co ja Wam mogę powiedzieć na ten temat? Widziałam efekty po tych siedmiu dniach. Faktycznie gdzieś dopiero po siedmiu dniach się pojawiły, ale nie były one jakieś szałowe, jeszcze mnie nie, nie zadowalał ten efekt. Były bardzo przyjemne w używaniu, bo paski, paski jakoś bardzo nam w ustach nie przeszkadzają, możemy z nimi mówić. Co prawda lepiej tego nie robić, bo mogą nam się wtedy poprzesuwać, ale, ale jest to możliwe. Inna sprawa, możecie dostać ślinotoku. <laughs> Przez pierwsze dwa dni e, nie, normalnie nie umiałam tego opanować, ale, ale później się unormowało. Także jeżeli chodzi o paski, to ogólnie o tą formę byłam bardzo zadowolona. E, co do białej perły, no to tak jak mówiłam, stosujemy taką nakładkę, więc nie jest to takie proste, bo ta nakładka jest dosyć duża i możecie o mówieniu zapomnieć. I, i ze ślinotokiem jest podobnie. E, no i tak. Nie byłam do końca zadowolona z tych pierwszych pasków, bo ich działanie było dla mnie za słabe.
Jako że po tygodniu stosowania pasków Blend-a-med nie byłam jeszcze zadowolona z bieli moich zębów, postanowiłam wybielać dalej i przerzuciłam się na system Biała Perła. Tutaj żel wybielający dostajemy w takiej oto tubce i żel nakładamy do nakładek, które otrzymujemy. Nakładki formujemy w gorącej wodzie, e, wkładamy do gorącej wody, po czym robimy po prostu odcisk naszych zębów. Żel nakładamy do nakładek i później wkładamy do ust i zaciskamy. No i, może...
I najbardziej ze wszystkiego byłam zadowolona e, z pasków Blend-a-med trzy D White Lux, pomimo minusów, bo one mają naprawdę sporo minusów. A właściwie jeden wielki, czyli nadwrażliwość zębów wprost koszmarna. Jeżeli macie nadwrażliwe zęby, to musicie bardzo, bardzo uważać i musicie zapomnieć o stosowaniu ich dwa razy dziennie, tak jak tych poprzednich, bo one naprawdę mocno uwrażliwiają zęby. Także obowiązkowo jakaś pasta do zębów, na przykład zielony Elmex. Ja się z nią w, w trakcie wybielania w ogóle nie rozstawałam. Po, pozwalała mi jakoś normalnie żyć. No i, i, i pomimo tej nadwrażliwości ja byłam zawzięta i tak raz dziennie je sobie stosowałam, bo uparłam się, że będę miała zęby białe i, i pomimo bólu stwierdziłam, będę miała białe i koniec. <laughs> Jeśli jesteście w stanie przeżyć ten minus, jakim jest to uwrażliwienie zębów, ono oczywiście przemija, bo to nie zostają nam te zęby takie wrażliwe, bo naprawdę o zimnej coli i gorącej herbacie możecie zapomnieć i, i to, to nie jest wszystko, bo one po prostu bolą same z siebie, po prostu przez cały czas, w zależności od tego, jak długo je stosujecie, od jakiego czasu, tak, tak, jest, tak, tak jest to nasilone. I, I nigdy nie stosujcie ich dłużej niż trzydzieści minut, bo naprawdę pożałujecie. Ja czasami robiłam to krócej, nawet dwadzieścia. No, w każdym razie, jeżeli jesteście w stanie zaakceptować czasową nadwrażliwość zębów, bo jesteście <laughs> tak zdeterminowane jak ja, to będziecie naprawdę bardzo, bardzo zadowolone. Bo po tych trzech dniach, jak obiecał producent, a właściwie po sześciu paskach, czyli tak jak powinno być, zęby stały się zauważalnie bielsze. Różnica była większa niż po stosowaniu tamtych dwóch poprzednich preparatów. Naprawdę zęby stały się białe. No i później już nawet chyba nie dokończyłam tego opakowania i przed zakończeniem całego były już na tyle białe, że byłam, stwierdziłam, starczy.
Jestem usatysfakcjonowana, jest ok. I co do trwałości, to ta biel wcale nie przemija po kilku miesiącach, utrzymuje się naprawdę długo. Ja po raz pierwszy półtora, półtora roku? Prawie półtora roku temu wybielałam zęby i od tego czasu takiej pełnej kuracji nie przeprowadzałam. Zdarzało mi się co prawda zastosować jakieś powiedzmy cztery paski, czy, czy nawet mniej, czy jakoś teraz przed wakacjami jeden czy dwa pasek e, nakleiłam i to jest wszystko, a, a naprawdę piję duże ilości i kawy, i herbaty, i jakichś ciemnych napojów, także te moje zęby są na, na przebarwienia narażone. Także ja jestem bardzo zadowolona z tego uzyskanego efektu i z pewnością do nich wrócę, jeżeli, jeżeli ta biel przeminie. A teraz uwaga, ważne. Ja nikogo z Was nie namawiam do wybielania, ja nie uważam tego za absolutną konieczność u nikogo. Mi po prostu na tym zależało, więc zacisnęłam zęby i całą kurację przeszłam. Także y, musicie to dobrze przemyśleć, zanim zaczniecie. Może skonsultujcie się z dentystą, czy to jest dla Waszych zębów odpowiednie. Nie róbcie niczego wbrew sobie. Jeśli na Was boli, to po prostu przestańcie i dajcie sobie odpocząć. I, i to jest, to jest tylko i wyłącznie moja historia, tylko i wyłącznie moje doświadczenia z wybielaniem. Ja nie uważam, że zrobiłam dobrze, bo wiem, że byłam bardzo uparta, byłam aż za bardzo uparta na to. Może mogłam przestać szybciej. Mówię Wam tylko jak było, tylko i wyłącznie. Także, także musicie to zrobić po swojemu i zgodnie z własnym rozumem. Także dziękuję Wam, dziewczyny, bardzo za uwagę. Tak jak mówiłam, na dole będzie link do posta, w którym wszystko macie opisane. Możecie tam zobaczyć również takie moje zdjęcie porównawcze przed i po wybielaniu. Różnica jest naprawdę spora, także zobaczcie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia niedługo. Pa!